Na cel. Może być nawet po grze. Panowie, czyńcie honory.
I w tym nieoczywistym meczu 61% głosów na Tuła, no to tam wyślę Ryuzakiego oraz Sebexa. Sebex nietypowo, bo na Serafin, ale trzeciolevelowy Roam. Czy to wyjdzie? Na pewno spali TPK.
Tomas ma TP.
Topek, Domas nie, po prostu zostawi swojego toplanera. Pierwsza krew dla Z10, bardzo prosta egzekucja. Przechodzą na twoją linię, puszczają Heralda, wiesz, co się dzieje, ale również twoja drużyna działa, kontrzagranie po drugiej stronie. Ile obrażeń zrobi Jaunatis, Exos na nim, ale proszę bardzo, jest rakieta! I ta teleportacja od Sebexa nie zmieni nic, mimo że Encore było gotowe. I dokładnie tego życzyło sobie Forsaken. Czy czują się na tyle pewni jednak, żeby powalczyć o tego drugiego smoka? Drugiego dla Z10 i Forsaken, bo całościowo trzeciego. To nie jest najbardziej istotny obiektyw. Mimo to podchodzą, obrywa tu Will the Scout, piękny Encore! Lecz czy to wystarczy, ponieważ Ruf ma bezpieczną pozycję.
Wiktor nietknięty.
VZZ próbuje tutaj strzelać, lecz nie przełamuje się przez Mundo Momus. Co za wejście, wyeliminuje Jinx! To było najważniejsze, lecz to nadal może być za mało. Domas, świetny Gravity Field, odcina przeciwników, biorą tego smoka i to nie był dobry teamfight dla Z10.
I myślę, że tutaj fajne rozpoznanie.
Dziękuję za tę czujność. Event Horizon po nerfie.
No bo sam się zastanawiałem, o co chodzi, wiesz, dlatego.
Tak. Okej, Horizon Focus po nerfie swoją drogą, szkoda. W każdym razie wracając do tego klimatu, jak najbardziej tutaj Forsaken ma kilka ciekawych opcji z buildem. Mamy Serpent's Fanga dla Gravesa zbudowanego, drugi przedmiot pod Lethality, dosyć tani, to może zadziałać, lecz proszę bardzo, Z10 kuje żelazo póki gorące, lecz czy to wystarczy? Ten jeden tryb, o którym mówiłeś, właśnie wszedł na cooldown, potrzeba więcej obrażeń i też się znajdują eliminacje, lecz muszą uważać na ogień ze strony przeciwnika. Ruf wyeliminowany, double kill dla Sebexa, to było wejście na dziesiątkę i tego ekipa potrzebowała. Czy wezmą dwa, to są pytania, na które poznamy odpowiedź w ciągu najbliższej minuty.
Ja nie wiem, czy w ogóle będą w stanie wziąć nawet jeden, to może nie być takie łatwe.
No zasięg Wave Clear jest olbrzymi, tutaj też denerwujące lasery, smoke screen, który cię odciąga. No a co, Renekton podejdzie pod autoatak wieży dosyć i... O, co za encore!
Dobry core!
Jaki piękny ultimate Brauma! Wojtuś może właśnie zaprezentować z Sebexem dwóch Polaków. Może właśnie ten wymarzony inhibitor, bo nie ma Will the Scouta.
No i to wygląda naprawdę nieźle, bo też Forsaken wygoniony do bazy, a pamiętajmy, wzmocnione tym błogosławieństwem Nashora, Cannon Creep będą robić robotę. Kompozycja słaba oblężenia po prostu wygnała rywala.
Forsaken musi to oddać. Tak jest, Mumus odpala Dominus, grozi tutaj rakieta, leci na wskroś, a Mumus skakuje, szuka tej eliminacji i to jest to combo, którego potrzebowali. I zobacz na to, Domas wygania przeciwników trochę. Widzimy te obrażenia Wiktora, ale inhibitor był wzięty.
I nawet draftowo, gdy zastanawialiśmy się nad użytecznością tego Renektona, chciałem zaproponować Prowler's Claw, bo ostatnio miałem okazję komentować amerykańskie spotkanie, gdzie dokładnie ten sam wątek.
Oj, czekaj.
Ale...
Forsaken czuje się naprawdę pewnie z tą teleportacją. Jakby chcieli stawiać opór przy tym smoku. Sheru...
Yuzaki? Okej, dobra, przeskoczę.
Sheru?
To było niemądre.
Bardzo.
I teraz pytanie, czy Jaunatis jest w stanie to ukraść? Ma flasza.
Ma flasza i dasha.
O, i szuka engage'u with the Scout.
Czy oni naprawdę chcą walczyć? Oni są pewni swego. Domas nie ma ultimate'a, Exhaust na nim. Jak stawiają opór? Naprawdę Forsaken, mimo tego, że rywale w przewadze podchodzą coraz bliżej, ta kradzież nastąpiła od Wiktora i teraz splash od Wojtusia oznaczył Domasa.
Wiktor zabrał smoka!
To musi być eliminacja chwilę później. Forsaken zapłaciło wszystko, żeby mieć to, co jest na ekranie i nie wiem, czy było warto.
No właśnie, bo teraz teleportacja na środek, Zero Tenacity będzie stało przed szansą, by wziąć Inhiba, a może nawet pomyśleć o grze.
To jest gra. Wydaje się, że do tego nie dojdzie, tym bardziej, że dzieli expa z całą drużyną, tym bardziej, że Zero Tenacity nie jest aż tak daleko. Zaczyna się rozpędzać. Jaunatis tutaj nie ma flasha, ale cały atak idzie na Shero. Czy Doktor Mundo to przetrwa? Widzimy w sporych tarapatach to planer Forsaken i bez niego będzie walczyć Forsaken.
Niezłą core.
I jeszcze do tego wyłapany Will the Scout, Domas i Jaunatis, 2 na 5, to po prostu nie zadziała.
Tomas pada!
Double kill dla VZZ. I już widzę, co jest nad horyzontem. Nad horyzontem kolejne zwycięstwo Zero Tenacity.
I Krokodyl może tutaj ofiary finalnie nie dorwie, ale Nexus będzie zniszczony. To jest wygrana dla Zero Tenacity i tydzień 2-0, Michał.
Czy na pewno tutaj jeszcze Ruf oraz Jaunatis? Ostatnio 2 na 5 udało się bronić, lecz wtedy wieże były w lepszej kondycji, wtedy było mniej minionów, ale jeśli widziałem jakiegoś strzelca, który może to wytańczyć, to będzie to Jinx, lecz ta obława jest po prostu zbyt silna. Wojtuś blokuje strzały, bardzo przytomnie, Momus rzuca się na rywala, po prostu powstrzyma Jinx od obrony bazy i widzimy, że Zero Tenacity po tak trudnym